Jeszcze wrócili do tej Ewangelii, którą usłyszeliśmy dzisiaj jako pierwszą, czyli jak Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy w sposób uroczysty. Bo całkiem niedawno, przedwczoraj, przeczytałem, że w tym dniu miały miejsce dwie procesje, które wjeżdżały do Jerozolimy. I to jest bardzo ciekawe i myślę, że warto o tym wiedzieć, warto zwrócić na to uwagę, bo to nie przypadek. Jedna procesja to jest ta procesja, o której słyszymy, którą dobrze znamy. Pan Jezus, który wjeżdża do Jerozolimy na oślęciu, którego nikt nie dosiadał. To jest bardzo taka prosta procesja, można powiedzieć śmiało, na osiołku, nic takiego wielkiego. Ludzie mają palemki, czyli można powiedzieć coś najprostszego, co można sobie wyobrazić w tamtym rejonie. Palmy rosną wszędzie, można podejść, urwać gałązkę i już mam coś, czym mogę pomachać. Coś bardzo, bardzo zwykłego i prostego, o wiele mniej skomplikowanego niż te nasze palmy, które trzeba gdzieś tam pójść, pozbierać. No, łatwo jest kupić to oczywiście może, ale zrobić palmę to już nie jest tak prosto. Tam było to dosyć proste. Zdjąć jakieś odzienie, złożyć przyjeżdżającemu Chrystusowi pod nogi osiołka. Można powiedzieć bardzo, bardzo prosta procesja. Ale była jeszcze druga procesja i tą drugą procesję, ta druga procesja była diametralnie inna, diametralnie różna. Ta druga procesja to była procesja, której przewodził Piłat, bo on co roku przyjeżdżał też na święto Paschy do Jerozolimy po to, żeby pilnować tam porządku. Bo zjeżdżało mnóstwo ludzi, mnóstwo Żydów przyjeżdżało z różnych rejonów i może któremuś albo jakiejś grupie Żydów przyszłoby do głowy to, żeby jednak powalczyć o wolność znowu. Dlatego Rzymianie mieli no, taki zwyczaj, że też przyjeżdżali, no, Poncjusz Piłat, namiestnik, przyjeżdżał też do Jerozolimy po to, żeby pokazać, kto tu rządzi. Żeby przypadkiem komuś nie przyszło do głowy, żeby zmieniać ten porządek, który został ustanowiony. My jesteśmy waszymi panami, wy jesteście naszymi podwładnymi. Więc niewątpliwie ta procesja Poncjusza Piłata była bardzo, bardzo piękna, bo miała za zadanie wystraszyć Izraelitów, więc niewątpliwie wjeżdżał pewnie na jakimś koniu, może nawet rydwanem, pięknie ubrany, wokół niego było mnóstwo żołnierzy, najlepszych z najlepszych, byli pewnie świetnie wyposażeni, po to, żeby no, pokazać, my tu rządzimy. Słuchajcie, niech wam do głowy nie przychodzi, żebyście chcieli jakieś powstanie wywoływać. Pewnie wielu było gapiów, którzy tam przychodzili i podglądali. Może niektórzy byli też przymuszeni do tego, żeby tam przyjść i jeszcze się cieszyć, może pokłony słać Piłatowi, pięknie, że przyjeżdżasz, jak się cieszymy, witaj nasz kochany namiestniku. Różnie mogło być, ale niewątpliwie te dwie procesje miały diametralnie różny charakter. Dwie procesje, można by powiedzieć, z jednej strony obie są jakimiś procesjami, uroczystymi wjazdami, ale charakter zupełnie inny. Ta jedna bardzo uboga, bardzo prosta, ale radosna i w wolności. Ta druga bardzo bogata, można powiedzieć na bogato, ale pełna strachu, lęku, no ale też takiej buty ze strony Piłata i Rzymian i pewności siebie. To my jesteśmy panami, to od nas wszystko zależy, to my zdecydujemy, jaki wasz będzie los, nie wy, bo wy nie jesteście wolni, wy jesteście niewolnikami.
I myślę, że dla mnie ta niedziela, która nazywa się i Niedzielą Palmową, i Niedzielą Męki Pańskiej, to ona ma jeszcze dwie nazwy, które ja sobie osobiście jakoś na swój użytek nadałem. Ta jedna to jest związana właśnie z tą procesją, to jest Niedziela Decyzji. Mojej decyzji, w której procesji ja chcę wziąć udział. I tu nie chodzi tylko o ten symbol, który tutaj przynieśliśmy. To, że jesteśmy tutaj, a to można powiedzieć tak. Jestem w procesji Pana Jezusa, w tej procesji wolności, radości, pokoju, wiary w to, że to jest Król, że to jest Zbawiciel, że to jest Wybawca. Tu chodzi o to, żeby nasza codzienność, moja i Twoja codzienność, moje i Twoje decyzje pokazywały, moje życie pokazywało, w której procesji biorę udział. To jest procesja Pana Jezusa, to jest procesja, która prowadzi do życia, ale przez śmierć. Do życia, które ma trwać wiecznie. Procesja Piłata to jest procesja, która prowadzi do śmierci przed życiem, można by powiedzieć. I to jeszcze życie na wysokim poziomie. I dzisiaj wielu z nas staje przed takim wyborem. Jest wiele procesji, jest wiele pomysłów, jest wielu przywódców, za którymi możemy pójść. Niektórzy nas do tego przymuszają, że trzeba siłą pójść, tak jak niektórzy z Was niestety przymuszani chodzili 1 maja na pochody, prawda? No to też ktoś przymuszał i trzeba było się uśmiechać, udawać, że się cieszę, że jest fajnie, sympatycznie, nie mogłem się doczekać. Czasem dzisiaj też tak bywa, że do niektórych procesji jesteśmy przymuszani. I warto się zastanowić nad tym, jaką decyzję ja podejmuję, w której procesji chcę wziąć udział. Która procesja to jest procesja mojego życia. Która procesja to jest procesja, na którą ja się decyduję. Kto jest moim królem? Komu oddaję pokłon? Komu wymachuję tą i fizycznie, i duchowo też palemką? Kto jest moim królem? To pierwszy mój wniosek, z którym chcę Was zostawić na tę niedzielę palmową, niedziela decyzji. Mojej i Twojej decyzji. Za kim się opowiadam. A druga nazwa, która też mi jakoś przychodzi na myśl, to jest Niedziela Nadziei. I tak by można było dodać też biblijnie Niedziela Nadziei wbrew nadziei. Bo wydaje się, że wszystko jest przegrane. Pan Jezus pędzi do Jerozolimy po to, żeby przegrać swoje życie. On żywy stamtąd nie wyjdzie. Wyjdzie stamtąd zmartwychwstały. I wydaje się, że On jedzie po to, żeby przegrać, a Poncjusz Piłat jedzie po to, żeby wygrać. On, Pan Panów, on namiestnik, on bardzo bogaty, on mający świetnie wyszkoloną armię, wojsko, pałac, zamki, mnóstwo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się wydaje. I może w Twoim życiu też tak jest, że wydaje Ci się, że przegrywasz. Wydaje Ci się, że no właśnie już nie ma nadziei, bo może kiepska praca, bo może kiepskie relacje z żoną, w rodzinie, może z kimś pokłócony jesteś, może zdrowie nie dopisuje. No, dziesiątki rzeczy, które nas przygniatają i sprawiają, że trochę tę nadzieję tracimy. To warto dzisiaj też pomyśleć sobie o tym, że no właśnie nie możemy tracić nadziei Tylko trzeba ją podtrzymywać wbrew czasem nadziei. Bo to, co się nam wydaje porażką, tak jak porażką był przyjazd Pana Jezusa do Jerozolimy w tym ludzkim myśleniu, okazało się zwycięstwem, okazało się wygraną. I w sposób taki, <laughs> myślę, że to nie jest przypadek, ale w taki konkretny sposób pokazują to też te dwie procesje. Bo jedna procesja, ta Pana Jezusa, to była procesja, która wjeżdżała do Jerozolimy od wschodu. Druga procesja to była procesja Poncjusza Piłata, która wjeżdżała do Jerozolimy od zachodu. One niespodziewanie się spotkały, no przynajmniej pewnie i dla Pana Jezusa, no Pan Jezus wiedział więcej, ale dla Poncjusza Piłata niespodziewanie, mimo wszystko. Spotkały się i Pan Jezus został osądzony. I zobaczcie, wydawało się, że właśnie ta procesja Poncjusza Piłata będzie tą zwycięską, ale ona już wjeżdżając od zachodu, była procesją przegraną. Zachód słońca, zobaczcie, to już za chwilę będzie koniec. I tutaj Pan Jezus, który wjeżdża od wschodu. Wszystko się zaczyna, wschód słońca, to dopiero początek. Wszystko przed nami, więc warto, żebyśmy mieli tę świadomość, jako świętując tę niedzielę, też jako niedzielę nadziei, że naprawdę w naszym życiu, kiedy jesteśmy z Panem Jezusem, to nic nie jest przegrane. Zawsze wtedy jesteśmy w procesji, która jedzie ze wschodu. Mówi się o Panu Jezusie, że jest jak wschodzące słońce, które nigdy nie zachodzi. Więc dobrze jest w tej procesji wziąć udział. Dobrze jest do tego króla, do tego Pana się jakoś przywiązać. Temu królowi, temu Panowi zaufać, bo wbrew nadziei, wbrew temu, co może się w naszym życiu nie układać, Pan Jezus, Pan Bóg jest w stanie wszystko, wszystko zmienić. Nasza każda porażka może się okazać w perspektywie wieczności ogromnym zwycięstwem. Amen.
Serdeczne pozdrowienia z góry Świętej Anny od Świętej Anny, która nie jest mumią egipską, nieżywą, ale żywą babcią Pana Jezusa. I to bardzo ma duże znaczenie w rodzinie Chrystusa. Dlatego szczęśliwie się stało, że tam mamy zaczepienie z kulminacją przygotowania do małżeństwa, czyli tam się odbywają dialogi narzeczeńskie, z których przed chwilą wróciłem. Spowiadałem do drugiej w nocy, więc czuję się rzadko, ale rzadko z powodu tego, że mam na łbie powylewane pomyje, które przy spowiedzi co przynosicie? Perfumy. Trzeba czasem o tym wiedzieć, że na kogoś to zlewacie i mam prawo się wkurzyć. Czasami lagą po plecach, zwłaszcza jak ciągle to samo, nie? Jeszcze ma pretensje.
To tak z innej strony. Ale chciałeś, to masz. Z drugiej strony się cieszę, że biznes się kręci. Gdybym jeszcze tak na spowiedź z 500 zażądał, to proszę bardzo. Lodziarnia aż hej. No. I tak jest wszędzie z Polakami. Ja myślę, że to w Anglii też, jak byłem w Londynie. Do hotelu omal nie do łóżka włazili. No coś spowiadam. To bardzo pasuje Polakom do tej psychologii grobu, nie? Bo przy spowiedzi też na ogół trzeba jęczeć, nie? No więc słucham jęku. Mimo że jest taki zdrowy aspekt spowiedzi, kiedy Chrystus rozlewa w naszych sercach miłość i trzeba się z tego cieszyć. Nie, ale nie u Polaków. Mamy charyzmat jęczenia i narzekania. Nawet święta. No, to dosyć wyzywania na dzisiaj. Natomiast wchodzimy w Wielki Tydzień. Jak ja go rozumiem? Ja jestem bardzo kiepsko wierzący, ale trochę wierzący jestem. Więc rozumiem to tak, że Pan Jezus na początku tego tygodnia mówi do mnie tak. Orzechu, nie mógłbyś trochę czuwać ze mną? Jeszcze mu nie odpowiedziałem. Może i bym mógł, ale czy mi się zechce? A tobie się zechce? Czuwać z Chrystusem? Czy On przyjdzie, zobaczy, jak czuwasz, a ty do góry pępkiem pod pierzynami? To jest zaproszenie Chrystusa w Wielkim Tygodniu, żebyśmy trochę z Nim czuwali, połączyli się z Nim w tym, co On przeżywał dla nas. To jest jakby istota Wielkiego Tygodnia, która w miarę upływu coraz bardziej potężnieje, aż dochodzi do szczytu na Golgocie. I to nam Kościół chce pomóc przeżyć dla naszego zbawienia.
Takie czasem są pocieszające sprawy. Ktoś z naszych chłopaków gdzieś tam pracuje w jakiejś knajpie czy restauracji, powiada, że w tym roku szef czy kto tam powiada, jest mniej zaplanowanych hulanek w Wielki Piątek. No to dobrze. To dobrze, jeżeli to tak się trochę zmieniło. Bo tych 90% katolików pod krzyżem Wielki Piątek urządzało takie bitki, jakiego nigdzie na świecie nie było. <clears throat> Więc może żeśmy się trochę poprawili. Chwała Bogu. Proszę pamiętać o tym Wielkim Piątku, którym jest to dzień, który umarł Chrystus i trzeba go jakoś zaznaczyć. Kościół podpowiada post nie tylko mięsny, o połowę mniej gadać. To dopiero zobaczysz, ile to kosztuje człowieka wysiłku. Poobcinać wszystkie niepotrzebne słowa. <clears throat> To też nazwiesz postem. I to, co jeszcze stary prorok wyjaśniał. Co nazwiesz postem w oczach Pana? Rozwiązać kajdany zła. Nie u kogoś, bo my bardzo łatwo pokazujemy komuś. U siebie. Rozwiązać kajdany zła. Zadbać o dobro dla innych. No, to jest ta istota tego postu. No i to bycie we współczuciu z Chrystusem. Polacy Wielką Sobotę przykryli święconką. Pogańskie obyczaje, które w tej chwili nastały w Polsce, zrobiły to, żeśmy przerwali łączność posiłku wielkanocnego ze zmartwychwstaniem Chrystusa. Więc dobrze, żebyś stracił apetyt. Jeżeli przy stole wielkanocnym nie będzie modlitwy, w której podziękujesz Bogu za te dary, które spożywamy na pamiątkę zmartwychwstania Chrystusa. Tego ci się nie chce.
To jest bardzo ważne i to nie jest dużo, a powinno to być. Tak uważam, to jest logika. Modlitwa przed posiłkiem, najważniejsza. To dziękczynienie Panu Bogu za te dary, które się potem nie marnuje, których się nie wyrzuca. Dzieci pytam, co mama robi z resztką zupy. Do klopa. Piękne miejsce. Tak, można włożyć do słoiczka i przynieść. Zawiozę do zwierząt. Robię to już całe dziesiątki lat. <clears throat> To przy dziękowaniu za dary tego się uczy cała rodzina. Szanowania resztek. Ja mówię o chrześcijaństwie. I co jeszcze? Wielka Sobota to nie tylko radosne pląsy z koszyczkiem święconki, ale to jest tajemnica, którą powinniśmy, o której powinniśmy wiedzieć. Kiedy mówimy przed chwilą, mówiliśmy, wstąpił do piekieł, czyli wstąpił do Szeolu. Po co? Wiesz? Po co wstąpił Chrystus do Szeolu? Tak, już mówiłem, jest podobny do Gerwazego z Pana Tadeusza. Bo dostał od Pana Boga Ojca klucze do Szeolu, żeby wypuścić na wolność wszystkich, których tam uwięził szatan. I to się dzieje we Wielką Sobotę. Będziesz o tym pamiętał? <clears throat> A potem wstępuje do niebios, do nieba i ma następny klucz. W czwartym rozdziale na początku święty Jan apostoł powiada, a oto ujrzałem drzwi od nieba otwarte i ujrzałem zasiadającego na tronie Wszechmogącego. To pytanie, kto otworzył te drzwi? A były zamknięte. Kto je otworzył? Kto ma klucz? I na sądzie Bożym, który będzie niedługo nad tobą, Chrystus będzie miał też klucz do tego, żeby otworzyć też i pieczęcie Twojego życia, historię Twojego życia. To On ma to. Dzięki zwycięstwu, którego dokonał właśnie, jak mówimy, w Wielkanoc.
Dobrze. Więc życzę sobie i wam, żebyśmy odpowiedzieli Panu Jezusowi na zaproszenie. Czuwajcie ze mną. Tak, i żebyśmy Mu też współczuli. I żebyśmy potem dołączyli się do tego triumfu Pana Jezusa, kiedy zmartwychwstały się nam daje poznać. Tak. No szkoda, że to się... Kiedyś ochrzciłem młodego człowieka. Nieopatrznie mu powiedziałem po chrzcie, że może, bo była blisko Wielkanoc, żeby poszedł na procesję, na rezurekcję, procesję rezurekcyjną. Przerwał procesję w połowie i przyleciał do mnie i powiada: Orzechu, czy ja dobrze trafiłem? Ja mówię, czemu? Bo mi się wydaje, że byłem na jakiejś żałobnej, dziwnej procesji. Dlaczego? Polacy nauczyli się śpiewać Wesoły nam dzień dziś nastał na melodię żałobną. Przysłuchajcie się. Wesoły nam dzień dziś nastał. Niestety tak jest nagrane. Panie się wiercą, to proszę iść do domu. I teraz tak. A ja zapamiętałem od dzieciństwa, jak orkiestra strażacka, kolejowa, razem połączone przez pół postu ćwiczyły na trąbach, żeby kiedy zacznie się procesja rezurekcyjna, proboszcz wyniesie Pana Jezusa z grobu, to będzie naprawdę triumf Chrystusa. I tak zapamiętałem. Potężny triumf Chrystusa zmartwychwstałego. To dzisiaj pamiętam, już przeszło 70 lat. Już nie potrafimy tego. Czemu? To tak uzupełnienie rekolekcji jeszcze. Do bardzo przyziemnych rzeczy. Żebyście się za bardzo nie obżerali. Raz. Niektórzy już wprowadzili, niektóre kobiety, które chcą mieć linię, akurat mają tą linię, wyrzucają żółtka na śmietnik. A tego biorę. Proszę przynieść tu tę żółtkę, ja zjem. To też dziwne, jak mnie badają lekarze, nie wiedzą, dlaczego mam taki niski cholesterol. Bo żrę dużo żółtek.
Więc uważać na higienę odżywiania. Kto by jeszcze chciał, nie wiem, może to opatentuję, ponieważ gdzieś tam na początku grudnia wzięliśmy kurczaki. Dobrze się złożyło, bo nie było prawie zimy. I tak wyrosły wielkie, że w życiu nie widziałem czegoś takiego. Niektóre kurczaki mają po 5,5 kilo. Mutanty czy co? Powiem, czym wykarmię. Może tu jest zagadka. Więc bardzo wielkiej ilości żrą ciętej kapusty szatkowanej. Całymi wiadrami. Do tego dostają ziemniaków trochę i jakieś śruty. No, czemu o tym mówię? Bo przywoziłem, bo ja bym nie zjadł przez miesiąc tego jednego 5,5 kilo mam. To ja nie wiem, czy jeszcze są, bo mnie nie było. Ostatnio naliczyłem, to jeszcze było tam chyba z 15, więc jakby ktoś chciał, to proszę bardzo. Tam studenci zapiszą, ale na 100% nie gwarantuję. Podać telefon, to zadzwonię. Nie ma już kaczek, żeby mnie nie molestować. Żeście wszystkie pożarli, więc nie ma. Niektórym się przypomniały gęsi jesienne. Już ich nie ma, dawno już poszły. Ale to jeszcze. Te kurczaki, no. Może tak, kury niosą jak głupie jajka, po dwa dziennie, no więc jest ich dużo. Do tego. To takich przyziemnych rzeczy, ale wiosennych. Nie wiem, czy się zgłosiły jakieś dziewczyny, bo proponowałem, żeby Panu Jezusowi Zmartwychwstałemu zrobić wieniec z kwiatów i założyć mu na szyję. Tak trochę po hindusku. A czemu nie? A nie wiem. I dam pieniądze na kwiaty. Pomyślcie, nie bratki, bo one zdychają szybko. Ale inne mogą być. To tak, z konkretów. No i trzeba będzie ubrać też ołtarz na święta. Mówię to, bo to do was to należy. Ojcze Piotrze, macie coś jeszcze do powiedzenia? Naucz się trochę wyzywać ich do mnie.
Ćwiczę na razie przed lustrem orzechu. Ale jeszcze nie jestem gotowy. Kto zostaje tutaj na Triduum, to w Górnym Kościele oczywiście będą miały miejsce i msza święta, i liturgia Wielkiego Piątku, i Wigilia Paschalna, czwartek, piątek, godzina 18, sobota 21:30 i to już słynne poświęcenie pokarmów od 7:30 do 17 chyba co pół godziny, więc można wtedy przyjść przede wszystkim adorować Pana Jezusa, który jest w grobie, a przy okazji poświęcić pokarmy, a nie odwrotnie, bo to jest rzeczywiście przeniesienie niepotrzebnie tego, co trzeciorzędne, czy nawet nie trzeciorzędne na pierwsze miejsce. I jeszcze przy wyjściu z kościoła studenci będą rozdawać takie rachunki sumienia. Jak ktoś z Was jeszcze się nie wyspowiadał, albo ktoś z bliskich, to jest to dobra okazja do tego, żeby się też przygotować porządnie, bo są to dosyć dobre rachunki sumienia. Tam też jest informacja o nocy konfesjonałów, bo w różnych miejscach Wrocławia z środy na czwartek w nocy będzie też spowiedź dla tych, którzy jeszcze gdzieś tam potrzebują sakramentu pokuty i pojednania. To chyba tyle.
Tak, jeszcze mamy poranne msze, siódemki poranne, poniedziałek, wtorek i środa. Mszę świętą w Wielkim Tygodniu mają, każda jest bardzo samodzielna. No wieczorem też tak jak to bywało zawsze, o 19 też poniedziałek, wtorek i środa. Czwartek już tylko u góry. Tutaj jest już kościół nieczynny do świąt. Święta, czyli pierwsze święto w niedzielę, msze tak w niedzielę. 9:30, 12 i 20. Wszystkim tej wielkiej radości zmartwychwstania. Niech nas Chrystus zarazi swoją radością, swoim szczęściem. Zmartwychwstały Chrystus już nie potrzebuje ubolewania. Jest zwycięski, szczęśliwy i radosny. I dobrze, żeby nas tym zaraził. Tak. I to dobrze, że jesteście. Bardzo was kocham, oprócz tego, co jest. Nie mogłem już doczekać się w Londynie, kiedy wreszcie was zobaczę. Chociaż tam też jest kawałek Polski w postaci wierzących Polaków. No więc wypijcie sobie dobrego wina na święta i niech one przebiegną szczęśliwie. Szczęść Boże. Smacznego na obiad.